To nie może wjechać. To nie może wjechać. To nie może wjechać.
Udało się. Teraz ja.
Jak tam idzie?
Jadę, jadę.
Ale było.
Oj, to byśmy na dół pojechali, czy coś się rozpędzić, albo bym cię wyciągnął, także spokojnie. Dzisiaj tutaj mamy obóz. Widoki są tam. Później się tam przeniesiemy. A to jest nasza pierwsza miejscówka, niestety zajęta. Ale tu też jest fajnie.
Jedziesz, Fofel, jedziesz! I pojechał. Subskrybujcie TheFoFeL. Dajcie suba.
O, idzie pod górę.
Ten mały człowieczek to Bartek. Czas na obiadek. Dzisiaj bez wielkiego gotowania. Risotto pomidorowe. Zobaczymy, co to jest.
Tak.
I tak to wygląda. Na razie niezbyt apetycznie. Wrzucimy do gara i zobaczymy.
A potem na malutkim gazie.
No, na maksa. <laughs> Tak, tak, okej. Wrzucamy. Słabo to wygląda. Jeszcze mniejszy gaz. Twardy kamień. Sosu praktycznie nie ma. No, dolałem odrobinkę wody. Marnie to widzę, marnie to widzę. Tak to wygląda po <clears throat> jakby podgrzaniu z wodą. Taka papka. No zobaczymy.
No, nie urywa tam <clears throat> z tyłu. Przynajmniej na razie. Da się to zjeść od bidy, ale potrzebny koncentrat pomidorowy, sól, pieprz. Tak jak to zauważył też Bartek, bo próbował przed chwilą warzywka jakieś dorzucić i może by się to dało ze smakiem zjeść. A tak to jest taka papka trochę, taka mdła. <clears throat> Nie polecam, chociaż dziewięć złotych dla zapchania, szybkiego podgrzania. Kto co woli. Dobra, druga szansa. Kurczak z ryżem i warzywami. Zobaczymy. Po otwarciu mamy warzywa, kurczaka i, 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 i ryż, jak zawsze. No zobaczymy, zobaczymy. No i tak to wygląda. Trochę już dosoliłem, było to suche, troszkę wody już dodałem. No jest trochę tego kurczaka. Zobaczymy, jak będzie smakować. No i tak to wygląda po podgrzaniu. Też taka papka, trochę mięska jest. To są warzywa. Powiem wam, tragedia. Oglądałem, oglądałem te recenzje innych e, ludzi, co to kupowali i jedli. No, naprawdę mi to nie smakuje. Nie kupię tego już więcej. Słabe. Takie życie na van life'ie.
Bezalkoholowy napój piwny, no daj spokój. Lepiej nie mogli tego nazwać. Napój piwny. <laughs>
Mam taki pięk-, piękny świerk.
Po prostu napój.
Ptaszki ćwierkają. Jest klimacik.
To drewno było?
Tak, było no. Trzeba to wykorzystać.
Ostatni dzień, ostatnia noc.
Porażka. Dwa kieliszki i flaszka. Tam. A tam kulki się kulają. Ha, ha, ha.
Taki klimacik u nas.
No naprawdę super jest ta wiata.
Będzie się działo. I koniec przygody. W maju jedziemy do domu.